Koła skrętne. I ciesząca się mordeczka najlepsza.
No fajne, fajne.
Dzień dobry bardzo na vlogu Rafika. Dzisiaj Was zabieram na targi staroci w Holandii. Zobaczymy, co dzisiaj tu jest. Targi w Hoofddorpie, czy jak to się tam godo. Ale piknie. Idziemy zobaczyć, co tam jest. Może będzie co ciekawego. Trzymaj tak kciuki. No to weszliśmy. Nie jest to zbyt duże dzisiaj, ale chyba będzie co pooglądać. Zobaczymy. Lecimy w teren. No i patrzcie, kochani, jakie skarby. Pudełeczka, puzdereczka. Jakieś stare wynalazka. Zobaczcie, jakie śliczności. Ale śliczne. To jakieś papierośniczki chyba. Bardzo ładne, eleganckie. Szkatuła. Jakie piękne łyżeczki. Pozdrawiam czarną Y.
Net te klein voor mij.
Ależ pięknie. I patrzcie tutaj. Każdy by znalazł coś dla siebie pięknego. Synu, obejrz, jakie modele. Piękne. Haj. <laughs> Przepiękne. W oryginalnych opakowaniach, elegancko. Kabrioleciki. Patrzcie, jak przykuwa uwagę. Jakie piękności. Cukierniczka. Mleczniczka. Nie ma żadnego emblematu, ale jest prześliczna. Trzy talerzyki. I nawet buciki, jakby ktoś chciał. Pięknie. Patrzcie, jakie śliczne talerze na ścianę.
Ale są piękne te zamki. Za daleko by go wam pokazać ładnie. Albo zrobię piękne zdjęcie i wstawię.
It's come from an old woman.
Yes.
They have, I think, 3,000 of this. So I have a lot of home.
Yeah, it's more, more expensive. Yes.
They have smaller.
Popatrzcie, jednak kurczę, udało mi się, pan tutaj podszedł. Pokazał mi ten talerz. Zobaczcie, normalna cena 40 euro. Ale po rozmowie z panem, pochwaleniem się, że to kurczę pójdzie na polski YouTube, będziecie oglądać, kupiłem go za 15 euro. Normalnie, jak mi powiedział, że cena 15 euro, to go biorę, ponieważ bardzo, bardzo mi się podoba. Jest przepiękny. Co o tym myślicie? Dobry zakup czy niedobry? To, że jest tu lekko ubity, trudno. Piękny.
Zoiets hier ook van een eurotje,
I różnego rodzaju puzderka.
de hoofdprijs.
Świetne. Patrzcie, jakie żelazka. 5 euro, 5 euro, 5 euro. Stare takie ładne żelazka. Po 5 euro czy tutaj takie wielkie stare butle po 7,50. Myślę, że mają około 2-2,5 litra. I takie piękne z niebieskiego szkła. Niestety, dzisiaj targ to bardzo dużo książek, bardzo dużo ubrań. 3 euro jest za wstęp na taki targ. No, wydaje mi się, że niedrogo, żeby móc wejść, pooglądać i żeby móc cokolwiek zakupić. Czasami są perełki. No też przyjechałem trochę późno, bo najlepiej jest przyjechać od razu, jak jest to targowisko, to wtedy są perełki. A teraz to już myślę, że wykupione o tej godzinie. Na takich targach również zawsze są akcenty właśnie kamyczkowe. I tu pozdrawiam serdecznie Anię Bogucką. Aniu, to twoje takie ulubione. Zobaczcie, jak tutaj odciśnięte wszystko. 25 euro taki kamień. No dość duży, jak ta moją rękę duży.
Rękę, dłoń. Pięknie. Tu Wam chcę pokazać jeszcze następne wystawy, ale zakupiłem przed chwilą przepiękną skrzyneczkę za 5 euro. Za chwilę kuferek taki, który zobaczycie. Nie wiem, czy tutaj jest srebro i złoto, czy fake, ale śliczne. Lecę dalej. Także kochani, przepiękny kuferek za 5 euro kupiłem. Naprawdę będzie pięknie wyglądał kiedyś. W tym takim pokoiku, który chcę stworzyć. Ale tu jest przepiękna zastawa jakaś. Zaraz ją obejrzymy. Patrzcie na to. Ale z piękności. Z Bawarii. How much you want for this?
This one 15 euro.
15 euro. Complete. Is this, yeah?
The cold one, yeah.
Zobaczcie, 50 euro zaledwie taki piękny zestaw. Może, kurczę, może się na niego, że tak powiem, rzucę. Ale to jak będę, kurczę, wracał. Very beautiful. Okay, thank you. Naprawdę, 50 euro? Tylko gdzie ja to, kurczę, postawię i gdzie to wezmę teraz? Zobaczymy. Piękne rzeczy. Są i kryształy. Przepiękne. Sorry. Patrzcie, jakie miniaturowe talerzyczki. Piękne. Śliczności.
Nee, €2. Gewoon €2, klaar.
Jakie malutkie
Hij is goed, hè? Dus gewoon verse sinaasappeltjes persen.
puzdereczka.
Sinaasappeltjes voor de vrouw des huizes.
How much this?
They are €1 piece, yeah.
1 euro. Zobaczcie, po 1 euro takie talerzyki. No to kurczę, są dwa, zabieramy. I tutaj kolejne piękności. Zobaczcie, jaka śliczna filiżaneczka. Tam nie widzę ceny, ale ta na przykład 15 euro.
15, 10, 10. A tu jaka piękna. Royal. 40 euro. Piękne rzeczy. Prześliczne talerze z widokami. Tu jakie zdobienie, piękne. Zobaczcie. Royal Albert.
Zobaczcie, jaki piękny kufelek. Takiego mini kufelka jeszcze nie widziałem. Przepięknie zdobiony. How price for this? 7 euro. 7 euro taki malutki, piękny. A ten trochę większy też jest prześliczny. No, przepiękne one są. O, ten taki prawie wykopkowy. Patrzcie. Targ dzisiaj trochę ubogi, ale dla tych, co lubią zabawki, zwierzaczki. O, to tak jak ja z Robertem, obrażeni na siebie na wykopkach. Ale fajne rzeczy, zobaczcie. Po 1 euro jakieś gąski. 6,50 takie słoniki piękne. 10 euro taki z drzewa już konkretny. Jest tych fantów. 16,50.
Helemaal gelukkig. Helemaal blij. Nou, dat is toch heerlijk, hè?
I teraz robimy takie zakupy. Forda Flying Crow Victoria. 45 jurków. Bierzemy, kupujemy na półkę dla naszego młodego. Niech ma następny piękny wóz.
Takie urządzenie, kochani, idzie kupić. Nie wiem, do czego to służy. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale fajnie wygląda. Ale chodzi mi o tą rzecz. Chyba był kiedyś program taki, kurczę, karny Jerzyk. I wygląda jak ten Jerzyk chyba, nie? Wielki, kurde, średnica z 80 cm, mega. Jak ktoś będzie niegrzeczny, to posadzę. Także, kochani, zakupów trochę jest, uciekamy. Trzymajcie się, do zobaczyska, do następnego. Może jakiś targ znowu będzie.
Co zrobi?
Dzień dobry.
Cześć.
Masz prezenta.
Co to jest?
Kabriolet.
Wow.
A spróbuj powiedzieć, że ci się nie podoba, jak matka wybierała.
Dzięki.
Przepiękny Ford Custom.
No fajny, fajny.
Victoria. Crown Victoria.
Fajny, dzięki.
Mordeczko się cieszy? Jak małemu dzieciakowi. <laughs>
I wszystko. Masz.
Następny do twojej kolekcji, nie?
I wszystko działa.
Możesz otwierać przód, tył, drzwi.
A ja nie mam urodzin.
Kujwa, weź to, bo on nie ma urodzin.
Nie, widzę, widzę, widzę.
Zabierzesz mu?
Nie ma urodzin, poczekaj do lipca.
Dobra, daj. Daj, otwieram to.
I tak wygląda po otwarciu wszystkiego. Mega. Można mu zajrzeć w bagażnik. Można mu zajrzeć do silnika. Wszystko metalowe. Ciężkie. Nawet wiatraczek jest obracany. No nie pokażę wam tego, bo mam za grube paluchy. Koła skrętne. Ciesząca się mordeczka najlepsza.
No fajny, fajny.
Samochodzik, kochani, już widzieliście. A teraz patrzcie jeszcze na to, co nam się udało wyrwać. A udało mi się wyrwać i kupić te oto maluteńkie talerzyczki. Fajne. Pójdą na jakiś konkursik na moim kanale. Ktoś z Was będzie miał holenderską pamiątkę. To małe puzdereczko śliczne. Takie ładne. Zdobione. Też z wiatraczkiem oczywiście. Jest ten talerz. Mi się bardzo podoba. Śliczny. Nie ma żadnej jakby sygnatury, tam jest tylko coś wytłoczone, ale mi się bardzo spodobał. Wiecie, jak to jest na pierwszy rzut oka. I tu jest kuferek, o którym wam mówiłem. Bardzo duży. Bardzo duży, bardzo ładny. On jest skórkowy, tak jakby tu jest wszędzie, tu jest drewienko, ale tu wszędzie obita taka skórka fajna i otwierany. Można sobie albo jakąś wódeczkę schować na barku, albo coś. A syn tam przeżywa w pokoju.
Autko, no mega fanty. Mega fanty mi się wydaje, fajnie wyrwane, fajnie kupione, pochodzone. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną. Nowych zapraszam do subskrybowania kanału i do lajkowania, i do komentowania. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.